16 kwietnia rusza pierwszy elektroniczny etap rekrutacji do wrocławskich przedszkoli. Potrwa niespełna 2 tygodnie do 29 kwietnia.
Nie ma znaczenia, kto się kiedy zrekrutuje, nie jest ważna kolejność, ważne jest po prostu, żeby wypełnić formularz elektroniczny.
Elektroniczne wnioski można będzie pobrać na stronie www.eduwroclaw.pl. Wypełniony, wydrukowany i podpisany formularz należy zgłosić w placówce pierwszego wyboru. W tym roku rekrutacja do przedszkoli odbywa się według nowych kryteriów.
Wśród nich najważniejsze są wielodzietność, to znaczy czy dziecko pochodzi z rodziny wielodzietnej, czyli tam, gdzie jest trójka dzieci, czy jest niepełnosprawne lub czy któreś z rodziców lub ktoś w rodzinie jest niepełnosprawny, czy jest objęte opieką zastępczą lub czy jest wychowywane przez samotnego rodzica. Natomiast wśród dodatkowych kryteriów rekrutacyjnych znajduje się także taka pozycja, która obejmuje rodziców, którzy rozliczają się we Wrocławiu i za to rodzice mogą dostać dodatkowe punkty.
Wyniki rekrutacji do przedszkoli będą znane 21 maja. Szczegółowe zasady i inne ważne informacje dostępne będą na portalu oświatowym www.eduwroclaw.pl od 16 kwietnia.